Cześć! Witam Cię w podcaście Jak stać się bogatym według Joe Karbo, poświęconemu praktyce metod Joe Karbo, autora legendarnego bestselleru Jak stać się bogatym – sposób dla leniwych. Cześć, witam Cię w czwartym odcinku podcastu Jak stać się bogatym według Joe Karbo. To dla mnie niesamowite, że to już czwarty odcinek. Przed chwilą właśnie się zastanawiałam, czy w ogóle zrobić ten podcast i miałam dużą rozkminkę, jak to zrobić, czy ja się do tego nadaję. No, moja niska samoocena działała, a to już czwarty odcinek i bardzo się cieszę, że jesteś razem ze mną. W poprzednim odcinku, trzecim odcinku, miałam pierwszego gościa, Justynę Białową, spisarkę i tłumaczkę najnowszej wersji książki Joe Karbo. No i dla mnie była to pasjonująca rozmowa. Justyna naprawdę ma wielką charyzmę i dała bardzo wiele wskazówek, ale również wiele motywacji do robienia dynapsyku, również dla mnie. Po tej rozmowie sama dopisałam sobie parę szczegółów do moich codziennych deklaracji, bo pomimo tego, że mój dynapsyk jest w miarę aktualny, to i tak uszczegółowiłam parę rzeczy, bo o tym właśnie mówi Justyna, że dynapsyk to jest proces, to jest praca non-stop nad sobą, nad znajomością siebie i takim doprecyzowywaniem właśnie, czego tak naprawdę chcemy i czego potrzebujemy. I na przykład mówiła o tym, jak ważne jest, żeby dosyć szczegółowo opisać sobie partnera, z jakim chcemy być, albo jakiego mamy teraz i jaki byśmy chcieli, żeby był. I ja po tej naszej rozmowie również dopisałam sobie parę szczegółów w tym momencie. A dzisiaj zapraszam Was na czwarty odcinek. Do tego odcinka zainspirowała mnie moja koleżanka Magda, która dopiero zaczyna swoją przygodę z dynapsykiem. Kupiła książkę Joe Karbo w zeszłym tygodniu i wiem od niej, że no przymierza się, czy tam zaczyna pisać swoje codzienne deklaracje, swoje cele i zamieniać to na całą w ogóle praktykę dynapsyku. I dzisiejszy odcinek jest właśnie dla Magdy i dla osób takich jak Magda, czyli dla tych, które dopiero zaczynają swoją przygodę z dynapsykiem i z metodą Joe Karbo. Tak naprawdę może już masz książkę, może już nawet ją przeczytałeś, ale jeszcze się zbierasz do napisania swojej listy i zamienienia jej na codzienne deklaracje.
A może jeszcze w ogóle nie masz tej książki, jeszcze nic nie zacząłeś, nie zaczęłaś. No tutaj namawiam cię bardzo i oczywiście mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek również poda ci takie dziesięć prostych wskazówek, jak w ogóle zabrać się i jak zacząć tą metodę. A jeżeli już pracujesz z dynapsykiem i może mówisz, ja nie potrzebuję, to oczywiście nie musisz słuchać tego odcinka. Natomiast z mojego doświadczenia jest tak, że często bardzo ważne szczegóły nam umykają, bo znowu tak działa nasza podświadomość, tak działa nasza niska samoocena, że gdzieś tam te najważniejsze rzeczy nam gdzieś tam znikają. Dlatego możesz trochę wykorzystać dzisiejszy odcinek na taką listę kontrolną. Czy mój dynapsyk, moja lista codziennych deklaracji jest okej. Ja będę podpierać się oczywiście głównie tym, co mówi Joe Karbo i głównie tym, co, co on pisze w swojej książce, ale również swoim doświadczeniem, doświadczeniem moich przyjaciół, też tym, co mówiła Justyna w poprzednim odcinku. A więc teraz dziesięć najważniejszych rzeczy, które należy pamiętać przy robieniu dynapsyku, przy pisaniu codziennych deklaracji. Numer jeden. Zaczynamy od powiedzenia sobie, samemu, samej, czego tak naprawdę potrzebuję i czego pragnę. I z pozoru jest to bardzo proste, natomiast to jest najważniejszy etap całego, całej w ogóle metody. I tak naprawdę bywa bardzo trudny. I o tym mówiła też Justyna poprzednio. I podkreślała, że ten etap ma, ma wiele warstw i zaczynamy od tej pierwszej, najbardziej na powierzchni, najważniejszych spraw, a później odkrywamy kolejne warstwy, często o wiele ważniejsze i często o wiele bardziej nasze. I nie martw się, że jeśli w czasie praktykowania pojawiają się nowe rzeczy, odkrywasz nowe rzeczy, których potrzebujesz, których pragniesz. Na tym właśnie polega też metoda dynapsyku, na poznawaniu samego siebie, samej siebie, czego tak naprawdę ja chcę, a nie moi rodzice, społeczeństwo, ludzie wokół nas. A więc najważniejsze jest to, ażeby nie czekać, żeby zacząć. Więc powtarzam, jeżeli wahasz się albo czekasz, zaraz zacznę, nie wahaj się, nie czekaj. Weź długopis, weź kartkę, zacznij pisać, co tak naprawdę chcę, aby być szczęśliwym lub szczęśliwą. Numer dwa.
Aby ułatwić, najpierw piszesz tego, czego najbardziej potrzebujesz. To są najpilniejsze rzeczy, najważniejsze sprawy, które są ważne dla ciebie na tu i teraz. Joe Karbo podaje kilka takich wskazówek, ale to chodzi o rzeczy bardzo proste, z którymi często mamy problem i na które na przykład martwimy się, że nie mamy pieniędzy albo bardzo tego potrzebujemy i musimy z czegoś na przykład rezygnować. A więc może to być zapłacenie rachunków, zapłacenie kolejnej raty kredytu, remont mieszkania, zakup nowego laptopa, bo ten stary już rzęzi, rzęzi, zakup nowego aparatu fotograficznego, gdy jestem profesjonalnym fotografem, tak jak moja koleżanka Magda. Wymianę opon na letnie, bo teraz właśnie, gdy to nagrywam, jest wiosna i jest sezon na wymianę opon. A więc takie rzeczy, które są na tu i teraz najbardziej potrzebne. I nie ograniczaj się, wypisz wszystko. Numer trzy. To są rzeczy, których pragnę. A więc robisz listę rzeczy, które zawsze pragnęłaś albo pragnąłeś, o których marzyłeś całe życie, a najlepiej o których marzyłeś, gdy byłeś młody, bo wtedy jeszcze ta nasza niska samoocena tak mocno nas nie ograniczała, nie mieliśmy tych wszystkich takich społecznych ograniczeń narzuconych na nas. Nawet jeśli one są bardzo ekstrawaganckie i trochę boisz się nawet o nich myśleć, jeśli czujesz w środku, tak gdzieś w brzuchu, że to jest to, co chcesz, wypisz to na swojej liście. Ja na przykład zawsze od małego chciałam mieć dom z ogrodem gdzieś blisko w lesie, ale zawsze mieszkaliśmy w bloku, na czwartym piętrze, bez windy, no i do tej pory mieszkam w bloku. Moi rodzice kupili sobie później dom blisko lasu, ale ja już się wyprowadziłam z domu rodzinnego i tak naprawdę to marzenie moje nigdy do tej pory się nie spełniło. Dlatego to była jedna z pierwszych rzeczy, które w ogóle wypisałam u siebie w sekcji czego pragnę. Numer cztery. Dodaj do tego wartości niematerialne. I znowu, wszystko, o czym marzysz, nie ograniczaj się. Na przykład, jeśli do tej pory twoje relacje rodzinne były fatalne, wszystkie święta kończyły się awanturą, kłótnią, byłeś zmęczony i nie wiesz, jak to rozwiązać, ale wiesz, że to jest dla ciebie bardzo ważne. To wpisz sobie tutaj, że chcesz mieć dobre, ciepłe, pełne serdeczności relacje rodzinne. To, że takie nigdy nie były, nie znaczy, że nigdy nie będą. Wszystko jest w twoich rękach, powierz się tylko dynapsykowi.
To może być wszystko, dosłownie. I nie zapominaj o zdrowiu. Myślę, że zdrowie, zwłaszcza w ostatnim czasie, jest mocno na tapecie, bo jesteśmy w drugim roku pandemii. Ale na przykład Joe Karbo w swojej książce bardzo mało, a tak naprawdę w ogóle nie pisze o zdrowiu. To jest pewnie jedyna rzecz, którą jeżeli miałabym coś zarzucać Joe, to, to właśnie to. No i pomimo tego, że miał wszystko i miał super metodę i myślę, że był mega szczęśliwym człowiekiem, to zmarł dosyć młodo, w wieku pięćdziesięciu pięciu lat, dostał zawału serca, no i zmarł, zostawiając ośmioro dzieci i żonę. A więc nie zapominaj o zdrowiu i wypisz wszystkie niematerialne wartości, jakie chcesz mieć. Numer pięć. Na listę wypisz też tego, co potrzebujesz i pragniesz, ale to, co również masz już i na przykład już osiągnąłeś i to zajęło ci trochę i cały czas chcesz to podtrzymywać. Ja na przykład mam takie rzeczy, które wydaje mi się, że osiągnęłam naprawdę już sporo i jest to zdrowie emocjonalne i praca. Jestem z nich zadowolona. Oczywiście zawsze mo- może być lepiej, dlatego mam je na swojej liście. Piszę tylko o takim stanie idealnym, do którego chcę dążyć. To nie znaczy, że tego nie mam, ale jest to po prostu dla mnie bardzo ważne, więc cały czas też jest na liście moich codziennych deklaracji. Numer sześć. Cechy charakteru. No to jest niezmiernie ważne i tak naprawdę do każdego takiego celu materialnego czy niematerialnego powinna być dopisana cecha charakteru, którą powinniśmy mieć, żeby te wartości czy, czy też rzeczy materialne osiągnąć. I jak to działa? Ja miałam na przykład cel, żeby wydać książkę Joe Karbo. I ja mam dużo takich zalet, czy też cech charakteru, które mi umożliwiały wydanie tej książki. Natomiast brakowało mi zawsze jednej rzeczy – konsekwencji i kończenia rozpoczętych rzeczy. Mam taką wadę, że gdy robię coś dla kogoś, to kończę to, natomiast gdy robię coś dla siebie, bardzo często coś zaczynam i tego nie kończę. Dlatego przy swojej deklaracji, że wydaję, promuję i sprzedaję książkę Joe Karbo, wpisałam sobie też cechę charakteru, bez której wiedziałam, że nie jestem z tego w stanie zrobić. I wpisałam, zawsze robię wszystko jak należy, jestem konsekwentna i kończę rozpoczęte zadania z sukcesem. A więc cechy charakteru takie kluczowe do osiągnięcia tego, czego pragniemy materialnie, niematerialnie.
Numer siedem. Pamiętaj, cele, które sobie wpisujesz, muszą być ambitne. Nie wpisuj zaniżonej wartości, dlatego że musisz mieć jakąś ambicję do pokonania, ale też dlatego, że poprzez niską samoocenę mamy taki brzydki zwyczaj w ogóle obniżania swojej wartości i wpisywania mniej niż tak naprawdę potrzebujemy. Więc jeżeli chcesz zarabiać miesięcznie sześć i pół tysiąca złotych, ale to tak naprawdę starczy na minimum twoich potrzeb, no to zwiększ tą kwotę. Moja dobra rada o przynajmniej dwa razy. Ale w posłowiu książki, które Joe Karbo napisał dwanaście lat po wydaniu książki i mając już wiele doświadczeń w pracy ze swoimi klientami, czytelnikami, Joe daje jeszcze jedną przestrogę. I taką e, mówi, że często początkujący wpadają w pułapkę i stawiają sobie za wysoką poprzeczkę. I wtedy te rzeczy się nie spełniają. I to też jest działanie niskiej oceny. Dlaczego? Dlatego, że stawiamy sobie mega zawyżone cele, bo chcemy, żeby one nie były osiągnięte i wtedy możemy powiedzieć, to nie działa. A więc ważne jest, ażeby te cele były ważne dla ciebie i bliskie twojemu sercu. I ja dam wam taki przykład. Kiedyś wpisałam sobie parę lat temu samochód, jaki chciałabym mieć. No i tam znalazłam w internecie i wpisałam jakiś taki bardzo luksusowy, bardzo wypasiony, sportowy, ale chciałam też, żeby był hybrydowy i nawet ten model, który znalazłam, taki był, bo to akurat dla mnie było bardzo ważne, bo w ogóle sprawy klimatu są dla mnie bardzo ważne. No dlatego też między innymi założyłam wydawnictwo, które jest bardzo ekologiczne. I po dwóch latach <laughs> czytania tego celu doszło do mnie, że ja wcale nie chcę mieć takiego samochodu, jakiegoś super luksusowego. Chcę, żeby, ja chcę mieć nowy samochód, niezawodny, ładny, ale wcale nie sportowy i nie super luksusowy. I tak naprawdę ten super sportowy teraz by mi się w ogóle nie przydał. No raz, że na polskie drogi, a dwa, że zaraz wam o tym więcej opowiem. Realizuję swoje marzenie o domu w lesie i kupuję taki dom i droga do niego jest no na pewno nie dla sportowego samochodu, tylko dla bardziej terenowego czy, czy bardziej z jakimś podwyższonym zawieszeniem. Natomiast została ta hybryda, bo to dla mnie jest bardzo ważne. No i też mam nadzieję, że, że kiedyś czy wkrótce to marzenie o, o, o samochodzie hybrydowym się też spełni.
Numer osiem. Bądź bardzo, bardzo specyficzny i dokładny w swoim opisie tego, co chcesz. O tym też mówiła Justyna, o opisie partnera. I ja właśnie mam taką historię związaną z tym domem w lesie. Więc wpisałam sobie, że chcę mieć taki dom, bo tak jak wam mówiłam wcześniej, zawsze o tym marzyłam, ponad trzy lata temu. I bardzo, bardzo szybko, naprawdę, zanim się zorientowałam, koleżanka opowiedziała mi, że wiesz, są tacy deweloperzy, stawiają dom, skontaktuj się z nimi. Ja się skontaktowałam, okazało się, okazało się, że mają taki dom prawie że gotowy, w idealnym miejscu, w lesie, w ogóle nad rzeką, w sumie niedaleko Warszawy, gdzie mieszkam, więc po prostu idealnie. Tak jak zawsze chciałam i to był naprawdę szok dla mnie. No i zaczął się cały proces kupna, który miał trwać maksymalnie pół roku. Natomiast ja w tym dynapsyku swoim nie miałam wpisane dwóch bardzo ważnych rzeczy. Ani daty wprowadzenia, ani nawet ceny. I co się stało? Ze względu na swoją niską samoocenę, ja ponieważ ten dom był i miałam już nawet podpisaną na niego umowę przedwstępną, natomiast ja nie czułam wtedy, że jestem gotowa na ten dom, ani że na niego zasługuję. I miałam bardzo wiele przekonań, nie dlaczego ja mam mieć ten dom, tylko dlaczego ja mam go nie mieć. Że to jest zbytek, że czy to jest na pewno dla mnie, po co mi to, przecież nie mam gromadki dzieci. No i co się stało? Zaczęły się problemy i uwierzcie mi, w trzy lata wydarzyło się wszystko, łącznie ze zmianą prawa, brakiem dostępu do drogi, co wydłużyło cały proces kupna, który tak naprawdę już się finalizuje, ale no jeszcze się nie skończył. I w międzyczasie, ponieważ sytuacja rynkowa bardzo mocno się zmieniła, cena dodatkowo jeszcze wzrosła o trzydzieści procent. Możecie powiedzieć, że to wszystko były czynniki zewnętrzne, natomiast ja wiem, że to było moje. I ta przyczyna tkwiła we mnie właśnie przez to, że ja nie dawałam sobie prawa i moja, moje niskie poczucie własnej wartości doprowadziło do tak wielkich opóźnień. No i oczywiście też to, że ja nie miałam w swoich deklaracjach wpisanych tych szczegółów, kiedy tak naprawdę chciałam zamieszkać, ani nawet coś, co jest w ogóle kardynalnym błędem, ile ten dom ma kosztować. Numer dziewięć. Nie mów nikomu o swoich celach, zwłaszcza tych niematerialnych. To jest bardzo, bardzo ważne, dlatego że mówienie rozprasza tylko energię i możesz wejść w stare buty i tak naprawdę sprawi to, że Wszystko to straci znaczenie. I tak ze mną było w przypadku domu. Ja opowiedziałam o tym domu swojej rodzinie, no i się zaczęło. Moi kochani bliscy mówili mi o wszystkich złych rzeczach, które mogą się wydarzyć. No i one się wydarzyły w przeciągu tych trzech lat. I numer dziesięć. Codzienne deklaracje mów codziennie, rano i wieczorem. To też bardzo ważne. Możesz czuć zmęczenie, możesz czuć znużenie. Postaraj się tego pokonać. Natomiast jeśli cały czas widzisz, że jest jakiś opór, bardzo często to oznacza, że na przykład trzeba ten dynapsyk trochę skrócić. Ja tak miałam, że tych punktów na przykład jest zbyt dużo. To wtedy zostaw tylko te najważniejsze, te, które są na ten moment kluczowe dla ciebie. Ostatnio koleżanka mi napisała, że kiedyś miała cztery kartki A cztery. No to w ogóle ja ją podziwiam, <laughs> bo bym odpadła bardzo szybko, a ona to mówiła przez dwa miesiące, zanim się zorientowała. Ja mam gdzieś około dwudziestu punktów i tych rzeczy materialnych, i niematerialnych, i cech charakteru. Moim zdaniem to jest taka optymalna cyfra, zwłaszcza że pamiętaj, że mają one być dosyć szczegółowe. I Joe Karbo też daje takie formułki, takie trzy punkty, które dobrze jest mówić przed codziennymi deklaracjami. I one się znajdują na stronie czterdziestej piątej, a także na zakładce do książki, którą otrzymujesz, kiedy zamawiasz książkę przez stronę w w w kropka joe karbo kropka p l. I Joe też daje listę kontrolną w rozdziale Zamiana listy na cele. Jest ona mega pomocna przy zamianie właśnie celów Twoich na codzienne deklaracje. I ostatnia sprawa. Dynapsyk to nie tylko codzienne deklaracje, które mówi się w tym w systemie, czy czyta się w systemie C Z W D, czyli czytaj, zgłębiaj, wizualizuj i działaj. To też jest super sugestia i działanie z nadświadomym komputerem oraz odpoczynek z cichą kuracją. Ale o tych trzech elementach dynapsyku, które są niezmiernie ważne i są bardzo ważnym dodatkiem do codziennych deklaracji, będę mówiła w kolejnych odcinkach podcastu, na które już teraz bardzo serdecznie Cię zapraszam. Jesteśmy też na Facebooku i Instagramie Joe Karbo, jak stać się bogatym. Zapraszam Was i do usłyszenia w następnym odcinku.